Który z aktywnie grających piłkarzy strzelił najwięcej goli przeciwko Liverpoolowi?
Aktywny.
No.
Tak.
O!
Ja trafiłem?
Tak.
Naprawdę? Wow.
Jaki piłkarz w przeciągu ostatnich 30 lat strzelił najwięcej goli dla Liverpoolu głową?
Nie mam bladego pojęcia.
Kogo dałeś?
Michał?
Ja dałem. Oj.
Obydwoje w błędzie.
Kto to był?
Ja.
Naprawdę? Nie powiedziałbym.
35 bramek. Który piłkarz zdobył trzecią bramkę dla Liverpoolu podczas słynnego finału w Istambule? Zgadza się. Kolejne pytanie. W którym roku założono Liverpool?
W 2017 roku obchodziliśmy 125-lecie. Nie policzę wam, bo mam system słaby z matematyki, ale to było wtedy. Tak. No, on ma rację. <laughs>
Zgadza się. Numer na koszulce nosił Jamie Carragher. Tak.
A jeśli wy chcecie nam zadać jakieś pytania, to zostawcie je w komentarzach.
Postaramy się na nie odpowiedzieć.